Cześć, cześć i cześć. Em, to Xtray. Chciałbym wam powiedzieć, jak em, to magicznie się y, pobiera Minecrafta. E, ch- chciałbym wam to zaprezentować. E, nie będę tego instalował, ponieważ już mam go, tak więc e, tylko pokażę się, skąd ściąga oczywiście instalację. Instalację, mm, zapewne każdy by wiedział, no chyba że ktoś jest na... E, dobra, nie będę mówił. E, po prostu no, to jest proste jak budowa cepa. Tak więc e, e, po prostu klikacie instaluj, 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 tak? No. E, wchodzicie w ten link, podam w opisie. E, I tutaj mamy, macie stronę. O, gdzie się ściąga, gdzie się ściąga, o matko, o matko, gdzie się ściąga? O, o kurde, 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 gdzie się ściąga, o matko boska. Dobra, mm, a ściąga się tutaj. Yy, ściąga się tutaj, naciśniecie download, zapisz na dysku, tak? Download, zapisz na dysku. Yy, tu macie Minecraft S P Beta. On jest e, Minecraft z auto update, jak tu napiszę, jest napisane. On po prostu klikacie update, jak już za ten i już. Koniec. Takiego nic tutaj nie wypełniacie oczywiście, tylko tu klikacie i macie. Yy, hmm, więc yy, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i no, e, papa. E, chciałbym, no to, to chyba tyle. E, to jest po prostu jak budowa cepa, to, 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 co to ma być. Klikacie, e, w, potem jak to się wam ściągnie, to jest jakiś plik jeden, jeden, coś tam, coś tam, coś tam i wypakuje, wypakowujecie to, jest Minecraft S P, naciskacie to, no i wtedy macie już, e, no macie już y, instalator się wam włącza. No i wybieracie, gdzie chcecie sobie zainstalować, dalej, dalej, dalej i tyle. Raczej radzę nie zmieniać, tylko zostawić tak jak jest, cały czas dalej, dalej, dalej. No, y, to więc pa, pa.